Jestem ciekaw, czy jakbym nagrywał z takim oświetleniem z tyłu, to czy prędzej szlag trafiłby mnie przy nagrywaniu, czy was przy oglądaniu. Po ciężkim dniu te filmiki to lek. Obiadek i odcinek równa się najlepszy dzień. Jej, moja ulubiona opera mydlana. Nie no, prowadzący daje z siebie trzydzieści jeden procent. Dzień dobry moi mili, dzisiaj zaserwuję wam kolejnych kilka ciekawych opowieści z madeczkami i bąbelkami w roli głównej. Jeśli jesteś tu pierwszy raz i nie znasz jeszcze Beki z Madek, to tutaj podrzucam kartę z playlistą ze wszystkimi odcinkami. Gorąco zapraszam, a teraz
Zaczynamy!
Miałam kiedyś koleżankę, która była typową roszczeniową matką, ale po sytuacji, którą wam opowiem, już moją koleżanką nie jest. Zaproponowała mi wyjście do kawiarni na kawę i ciastko. Powiedziała, że chce trochę odpocząć od codziennych obowiązków i spędzić trochę czasu ze mną. Zgodziłam się, myśląc, że będzie to miłe i spokojne spotkanie. Kiedy dotarłyśmy do kawiarni, wybrałyśmy stolik w przytulnym kąciku. Siedząc wygodnie, zamówiłyśmy kawę i ciastko. Oczywiście nie mogło być zbyt spokojnie, więc na nasze spotkanie przy kawce zabrała swoje dzieci. Dwójkę żywiołowych bąbelków, które natychmiast zaczęły biegać po całej kawiarni, krzycząc przy tym niemiłosiernie. Przez chwilę obserwowałam ich z uśmiechem, ale szybko zorientowałam się, że to, co miało być miłym spotkaniem, szybko zamieniło się w coś uciążliwego. Na szczęście moja kumpelka nie była jedną z tych madek, które totalnie olewały zachowanie swoich dzieci i starała się je uspokoić, ale ostatecznie udało się to dopiero, gdy kelner przyniósł nasze zamówienie, bo dzieciaki zajęły się jedzeniem ciacha i piciem soczku. Siedziałyśmy sobie, gadałyśmy o pierdołach, ale najzabawniejsze było jeszcze przed nami. Miałyśmy już wychodzić i nadszedł czas płacenia. Kelner przyniósł rachunek, a moja kumpelka spojrzała na mnie z takim wzrokiem, jakby wyraźnie czegoś oczekiwała. Oczywiście, jakże inaczej. Oczekiwała, że ja zapłacę za nią i za jej dwójkę dzieci. Serio, jakbyśmy były na randce, a ona zupełnie przypadkowo zapomniała portfela. No i kiedy jej powiedziałam, że mogę zapłacić tylko za siebie, to zaczęła się awantura na całą kawiarnię. Koleżanka zaczęła krzyczeć, że to bezczelność z mojej strony, bo ona jest matką i wypadałoby, żebym za nią zapłaciła, zwłaszcza że ja mam pieniądze, a ona nie. To akurat prawda, całkiem dobrze zarabiam, a ona siedzi z tyłkiem w domu, ale nie uważam, żeby zobowiązywało mnie to do stawiania jej kawy, a jej dzieciakom ciastek. Poza tym, gdyby zachowała się jak człowiek i zwyczajnie zasugerowała na przykład, żebym tym razem ja zapłaciła, bo ona jest pod kreską, a następnym razem zapłaci ona, to nie miałabym najmniejszego problemu, żeby zapłacić, no ale zachowała się jak się zachowała. Zrobiła mi inbę praktycznie od samego początku, gdy kelner przyniósł rachunek, a ja na coś takiego sobie nie pozwolę. Próbowałam tłumaczyć jej, że nie mam obowiązku ponosić kosztów za nią i jej dzieci, ale ona miała to gdzieś i nadal krzyczała na mnie z pełnym przekonaniem, że powinnam zapłacić. W końcu zdecydowałam się odejść, bo nie chciałam być dłużej częścią tego szaleństwa. Ta robi jazdy, ludzie się gapią, ogólnie wstyd. Zapłaciłam za siebie i zostawiłam ją w kawiarni z fochem. Nie wiem, jak to się dalej potoczyło, czy w końcu zapłaciła, czy cholera wie co, ale szczerze mówiąc mało mnie to obchodzi. Ale wiecie, co jest najśmieszniejsze? To, że po tamtej sytuacji nadal próbowała się ze mną kontaktować. Tak jakbyśmy mogły po prostu zapomnieć o tym małym dramacie w kawiarni i kontynuować naszą relację. Taka historia ala chcesz coś z Avonu?
Nigdy nie sądziłem, że coś takiego może się przydarzyć również mnie, aż do zeszłego weekendu. W sobotę wybrałem się do centrum handlowego, bo musiałem na szybko załatwić kilka spraw i zrobić małe zakupy. Planowałem wszystko szybko załatwić, żeby jak najszybciej być w domu, bo nie przepadam szczególnie za wizytami w tego typu miejscach, no ale przez totalnie absurdalną sytuację przeciągnęło mi się nieco już na samym parkingu. Kiedy wjechałem na parking, zauważyłem, że większość miejsc jest zajęta, no ale to nic dziwnego, w końcu była sobota, a w soboty galerie z reguły pękają w szwach. Gdy już znalazłem jedno wolne miejsce, zauważyłem, że na poboczu parkingowym bawi się mały chłopiec na rowerze, a obok stoi kobieta, która wyglądała na jego matkę. Nie zwróciłem na nich specjalnej uwagi i zacząłem manewrować, aby zaparkować. Wtedy nagle usłyszałem wściekły głos za swoim samochodem. Odwróciłem się i zobaczyłem kobietę, która wyglądała na bardzo zdenerwowaną. W ręku trzymała telefon, a na twarzy miała wyraz czystej złości, niczym sam Belzebub. Co pan sobie myśli, wjeżdżając na parking, kiedy mój syn tutaj jeździ na rowerku? Krzyknęła na mnie, wskazując na chłopca. Zdziwiłem się jej reakcją. Był to po prostu parking, a nie plac zabaw dla dzieci, więc zwracanie mi uwagi o to, że parkuję na parkingu, było dla mnie totalnie absurdalne i nieco rozwaliło mi głowę. Przepraszam, ale to parking, a nie plac zabaw. Na parkingu to chyba normalne, że jeżdżą samochody. To raczej pani powinna pójść bawić się z dzieckiem w bardziej bezpieczne miejsce. Odpowiedziałem, starając się zachować spokój. Jak pan może być tak nieodpowiedzialny, wjeżdżając tutaj swoim samochodem, podczas gdy mój syn się tu bawi? Mogłeś go potrącić. Poczułem się zdezorientowany i zirytowany. Szukałem wolnego miejsca piętnaście minut, w końcu z trudem udało mi się je znaleźć, a tu taka akcja. W każdym razie nie miałem zamiaru zrezygnować z miejsca tylko dlatego, że jakiś bombelek bawi się obok. Jeszcze na głowę nie upadłem. Przepraszam jeszcze raz, ale nie było moim zamiarem nikogo skrzywdzić. Po prostu szukałem miejsca parkingowego, wyjaśniłem. Kobieta jednak nie dała za wygraną. Jej ton był nadal agresywny, a spojrzenie pełne gniewu. Nie chodzi o to, co było twoim zamiarem. Chodzi o to, że działasz nieodpowiedzialnie. Mogłeś zabić mojego syna. Byłem zaskoczony, jak szybko sytuacja wymknęła się spod kontroli. Próbowałem zachować spokój i wytłumaczyć się, ale matka chłopca była zdecydowana utrzymać swoją pozycję. Wtedy zrozumiałem, że nie ma sensu dalej prowadzić tej rozmowy. Miałem ważne sprawy do załatwienia i nie miałem zamiaru tracić czasu na jakieś bzdurne i bezcelowe dyskusje z jakimś oburzonym nie wiadomo o co babskiem. Przepraszam, że wzbudziłem pani niezadowolenie, ale muszę iść, powiedziałem, próbując zakończyć ten konflikt. Jednak matka chłopca nie mogła się zwyczajnie ode mnie odwalić. Tak, uciekaj, tylko tchórz ucieka. Myślisz, że cię to wybieli? Jesteś najzwyklejszym chamem, krzyczała za mną. Nie zwracając już kompletnie na nią uwagi, po prostu opuściłem miejsce zdarzenia z mieszanką złości i zakłopotania. Poszedłem załatwiać swoje sprawy, ale cały czas miałem z tyłu głowy, czy po powrocie nie zastanę przypadkiem jakiejś rysy na aucie. Jeśli jesteś tu pierwszy raz i nie zostawiłeś jeszcze suba na kanale, to koniecznie zostaw go teraz, aby być na bieżąco. No i pamiętaj, że jeśli tobie również przydarzyła się jakaś ciekawa historia z Madeczką, Bąbelkiem albo Sebiksem w roli głównej, to koniecznie podziel się nią na dole w komentarzu, a być może i twoja historia znajdzie się w odcinku. A teraz lecimy dalej.
Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Piękny dzień, słoneczko ładnie świeciło, ja miałam trochę wolnego czasu, więc wyruszyłam na spacer z moim psem Maxem. Trzeba tu wspomnieć, że Max był niesamowicie płochliwym stworzeniem, ale mimo to była to nasza codzienna rutyna. Spacerować po okolicy, ciesząc się spokojem i ciszą. Podczas naszej wędrówki z daleka zauważyłam dwójkę dzieci bawiących się na trawie w parku, do którego często chodziliśmy na spacery. Niestety Max nie tolerował obcych ludzi, szczególnie dzieci. Był to pies ze schroniska po przejściach. Wiedziałam, że muszę zachować czujność. Gdy dzieciaki podeszły bliżej, zauważyłam, że chcą pogłaskać Maxa. Serce mi zamarło. Max był już na granicy paniki. Musiałam działać szybko. Zostawcie go! Krzyknęłam, wyciągając rękę, próbując powstrzymać niesforne bombelki. Mój pies się boi. Proszę, trzymajcie się z dala, bo może ugryźć. Dzieciaki chyba miały trochę oleju w głowie, bo było widać, że zrozumiały i dały psiakowi spokój. Udało się je powstrzymać, ale ich matka, która stała kilka kroków dalej, zaczęła się zbliżać. Było widać u niej wyraźny wkurw, więc wiedziałam, że zaraz zacznie się jazda. Co za chamstwo! Zawołała, wskazując na Maxa. Moje dzieci chcą go pogłaskać, a ty ich odganiasz? Jak śmiesz! Próbowałam tłumaczyć, że Max jest płochliwy, żeby uniknąć konfrontacji, ale to nie przyniosło skutku. Kobieta zaczęła się kręcić wokół mnie jak wściekła. Jak widać, niektórym trudno zrozumieć pewne rzeczy i będą męczyć psa tylko dlatego, żeby bombelki miały radość. Nie pozwolę, żebyś zabraniała moim dzieciom pobawić się z psem. Przecież to tylko pies, co ci szkodzi? Zanim zdążyłam zareagować, poczułam ostry cios parasolką na moim ramieniu. Tak, kobieta przywaliła mi parasolką, bo nie pozwoliłam gówniakom pogłaskać psa, który w panice mógłby je użreć i wtedy dopiero by była jazda. Odetchnęłam głęboko, starając się zachować spokój. Proszę przestać! Krzyknęłam, próbując się obronić. Po prostu dbam o bezpieczeństwo mojego psa i pani dzieci, bo pies jest tak wystraszony, że może ugryźć. Ale kobieta nie słuchała. Zrobiła się aż czerwona na twarzy ze złości, a ja oberwałam parasolką jeszcze kilka razy. Zrozumiałam, że nie ma sensu próbować z nią rozmawiać. Ale w międzyczasie, gdy bombelki zauważyły, że moja uwaga została odwrócona przez ich inteligentną inaczej mamusię, zaczęły znowu doskakiwać do psa. No i stało się. Max, przestraszony chyba do granic możliwości, złapał zębami jednego z nich. Dzieciak w ryk, matka jeszcze bardziej wkurwiona, zaczyna sapać do mnie, że zadzwoni na policję, bo chodzę z agresywnym psem bez kagańca. To już było chore, bo stało się po prostu to, przed czym ostrzegałam, a rodzinka i tak nic sobie z tego nie robiła, a teraz pretensje oczywiście do mnie. Stwierdziłam, że trzeba się szybko ewakuować, zanim coś jeszcze się wydarzy. Poza tym miałam już dość. Wzięłam Maxa na ręce i po prostu sobie poszłam w akompaniamencie ryku bombelka i wrzasków matki, czego to ona mi nie zrobi. Ale ta sytuacja pozostała we mnie na długo. Pamiętajcie, że trzeba być gotowym na różne sytuacje, nawet te najbardziej nieprzewidywalne.